Cześć! Jeśli chcesz, abyśmy dalej tworzyli streszczenia lektur i prace plastyczne, zasubskrybuj nas. Dzięki! Dzieci pana astronoma. Był sobie pan astronom, mieszkający razem z rodziną przy ulicy Astronomów. Był bardzo roztargniony. Interesował go wszechświat i cały układ planetarny. Potrafił całymi dniami siedzieć i obserwować gwiazdy przez ogromne teleskopy. Kiedy urodziły mu się dzieci, bliźnięta, postanowił im nadać imiona. Teleskopek i Teleskopka, co miało być wyrazem jego fascynacji wszechświatem. Tym sposobem pojawiły się dwa teleskopki, które rok za rokiem rosły oraz psociły bardzo. Dzieci puszczają zajączki. Dzieci pana astronoma uwielbiały różne figle i wygłupy. Wymyślanie kolejnych psot i zabaw wychodziło im najlepiej. Początkowo ich żarty były niewinne i dzieci robiły przeróżne żarty tylko w domu. Potem jednak bliźniaki stały się utrapieniem sąsiadów. Na przykład pewnego dnia, kiedy teleskopka karmiła kotka, teleskopek wysłał ją po dwa lusterka. Bowiem wpadł na świetny pomysł. Każde z dzieci wzięło po jednym lusterku i zaczęły puszczać w okna sąsiadów tak zwane zajączki. Lokatorzy od razu zorientowali się, czyja to sprawka. Określili rodzeństwo mianem Gomory i Sodomy. Pan astronom, obudzony przez mających pretensje sąsiadów, postanowił zabrać dzieci na spacer. Dzieci śpiewają piosenkę. W czasie jednego ze spacerów teleskopek i teleskopka śpiewały zabawną piosenkę o grze w słoneczko. Szły ze śpiewem na ustach, podziwiając kamienice, wystawy, samochody i inne elementy otoczenia. Były już jednak bardzo zmęczone i narzekały na bolące stopy oraz na upał. Dlatego tata postanowił zabrać je na lody. Maluchom pomysł ten bardzo się spodobał. W kawiarni cała trójka zasiadła przy okrągłym, żółtym stole pod pasiastym parasolem i zamówili lody z poziomkami i wodę gazowaną. Podczas picia wody dzieci zaczęły dopytywać ojca, dlaczego słońce tak pięknie świeci. A on, dumny z zainteresowania i wziąwszy łyczek kawy, rozpoczął swoją opowieść. Pan astronom mówi o słońcu. Pan astronom zaczął swój wykład. Tłumaczył dzieciom, że słońce to wielka kula gazów, nieustannie będących w ruchu. Podkreślił, że wszystko, co dzieci widzą dookoła, świat roślin, ludzi, zwierząt, zawdzięcza swoje życie słońcu. Dzieci z uwagą i zainteresowaniem słuchały tych ciekawostek. W międzyczasie skończyły swoje lody, a po uregulowaniu rachunku cała trójka wyruszyła z kawiarni. Godzinę później, kiedy dotarli już do domu, bliźniaki postanowiły, że będą dalej zgłębiać wiedzę, a edukację rozpoczną od napisania wierszyka o słońcu. A kiedy już ten wierszyk stworzą, wyślą go do słońca. Dzieci piszą list do słońca. Teleskopek i teleskopka napisali czerwoną kredką list, w którym poprosili gwiazdę, by świeciła przez cały czas i ogrzewała mocniej również w zimie. Nazywają słoneczko piecykiem, lampeczką i proszą, by słoneczko nie żałowało sił i żeby przez cały rok był na dworze upał. Wówczas dla ochłody dzieci będą dostawały lody. Zakończyli list twierdzeniem, że całują słoneczko w każdy promyczek. Ledwie jednak zakończyli list, zaczęli się zastanawiać, w jaki sposób go wysłać. Stwierdzili, że pan listonosz tu nie pomoże. Myśleli nad listem lotniczym, ale nie mieli na to funduszy. Ostatecznie postanowili, że wyślą list balonem.
Tak też zrobili. Umieścili list w koszyczku i wypuścili balon w powietrze. Teleskopek wziął teleskop, by obserwować lot przesyłki. Pan astronom i jego żona zorientowali się, że ich bliźniaki znów wymyśliły jakąś psotę i zgodnie stwierdzili, że żadna planeta nie ma takich kłopotów jak oni. Jednak rodzeństwo stwierdziło, że nie znają słowa planeta i poprosili tatę o wytłumaczenie. Pan astronom mówi o planetach. Pan astronom zaczął zatem opowieść o planetach, które krążą wokół Słońca. Wymienił 8 planet dużych. Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun. Planety te wzbudzały w maluchach duże zainteresowanie i sprawiały, że dzieci wymyśliły sobie nową zabawę. Zainteresowały się tym inne dzieci, dopytując, czy będzie to zabawa wesoła, czy ciekawa. Teleskopek odparł, że zabawią się w planety. Koledzy i koleżanki rodzeństwa byli bardzo podekscytowani nową zabawą. Miała ona polegać na tym, że teleskopka będzie słońcem i wszystkie dzieci mają jej słuchać, bo jest królem wszystkich planet. Każe położyć się dzieciom twarzami do ziemi, ale dzieci stwierdzają, że nie chcą się w to bawić. Jowisz kazał jej się opamiętać. Merkury dodał, że teleskopka, słońce plecie bzdury, zaś Mars określił zabawę mianem farsy. Ostatecznie pomiędzy dziećmi wywiązała się bójka, a Jowisz nabił teleskopce guza, ta zaś płacząc stwierdziła, że nie chce się z nimi bawić. Dzieci stawiają pomnik. Pan astronom mieszkał przy ulicy Astronomów. Któregoś dnia stwierdził, że wśród stojących w otoczeniu pomników brakuje pomnika Mikołaja Kopernika. Uświadomił dzieciom, jak ważna była to postać i jak wiele dobrego dzięki swoim odkryciom zrobiła dla świata. To właśnie dzięki niemu dowiedzieli się, że to Słońce, a nie Ziemia jest w centrum wszechświata i inne planety krążą wokół niej. Rodzina postanowiła sama zbudować pomnik na cześć naukowca. Męska część rodziny pana astronoma przyniosła skrzynkę i z niej zrobili cokół, na którym miał stać posąg. Gdy im się to udało, przykryli swojego Kopernika prześcieradłem i nastąpiło uroczyste odsłonięcie. Teleskopka uroczyście zdjęła płachtę, wygłosiwszy wcześniej przemowę. Dbała również o kwiaty. Patrzący z okien lokatorzy nagle stwierdzili, że pomnik ożył. Okazało się, że pod prześcieradłem był teleskopek. Jego siostra stwierdziła, że to Kopernik w młodych latach, kiedy był w wieku jej brata. Pan astronom mówi o księżycu. Raz zdarzyło się, że teleskopek i teleskopka nie mogli zasnąć w nocy, ponieważ księżyc był w pełni i świecił mocniej niż zazwyczaj. Dzieci poprosiły ojca, aby im opowiedział. Pan astronom oznajmił im, że księżyc krąży wokół Ziemi, a jedno jego okrążenie trwa miesiąc. Również inne planety, takie jak Neptun, Mars, Uran, Saturn i Jowisz, mają swoje własne księżyce. Najwięcej ma ich Saturn, bo aż 62 i Jowisz, który księżyców ma 60 parę. Teleskopka stwierdziła, że musi się tego wszystkiego nauczyć, po czym zasnęła.
Dzieciom śnią się księżyce. Po wysłuchaniu tej fascynującej opowieści o księżycu, teleskopowi i teleskopce przyśniły się złote i srebrne księżyce, a na każdym z nich siedział wąsaty pan Twardowski. Nagle wszyscy twardowscy spadli z księżyców i zaczęli tańczyć poloneza. Z racji tego, że zbliżały się urodziny bliźniąt, a rodzice nie wiedzieli, co im kupić na prezent, więc postanowili zapytać o to dzieci. Wcześniej rozważali zakup ubrań, ale pan astronom uznał to za zbyt zwykłe, rowerów, ale pan astronom ma obawy dotyczące osób jeżdżących na rowerach. Wuj ze stryjkiem proponowali loteryjkę, ciotki łyżwy lub wrotki, a babcia chciała zakupić pułk żołnierzy z blachy, dziadek zaś szachy. Ostatecznie wszyscy zgodzili się, że najlepiej będzie zapytać dzieci, co chciałyby dostać. Teleskopek i teleskopka stwierdzili, że najbardziej pragnęliby dostać drobnostkę, czyli gwiazdkę z nieba. Ponieważ jednak to było nieosiągalne, pan astronom postanowił wybrać się z dziećmi do zoo. Wyjaśnił też, co ma wspólnego zoo z gwiazdką. Pan astronom mówi o gwiazdach. Pan astronom zaczął kolejną opowieść. Tym razem opowiadał dzieciom o gwiazdach. Jego zdaniem Słońce i inne ciała niebieskie to jedna wielka rodzina złożona z wielu gwiazdozbiorów i wspomniane zoo jest właśnie w tych gwiazdozbiorach. Pan astronom mówi o gwiazdozbiorach. Zgodnie z tym, co mówi pan astronom, wszyscy ludzie patrzą w gwiazdy, widzą różne gwiazdozbiory, czyli zbiory gwiazd. Pomiędzy nimi krążą Słońce i Księżyc oraz planety. 12 gwiazdozbiorów tworzących pas wokół Ziemi nazwano zodiakiem. Dzieci słuchały zafascynowane historią i poprosiły tatę o wykład o zwierzyńcu. Pan astronom mówi o zodiaku. Pan astronom stwierdził, że zodiak to jakby niebieski zwierzyniec pełen cudów. W jego skład wchodzą baran, który choć ma rogi, to nie bodzie. Następnie zaraz za nim byk, który nigdy nie ryczy. Dalej są bliźnięta, zaraz za nimi rak, lew, panna niosąca lwu ogon, waga patrząca w stronę panny, skorpion, strzelec, co strzelać nie umie, koziorożec prowadzący wodnika, który z kolei patrzy za siebie i liczy ryby, przed którymi wspomniany baran stoi niczym taran. Tu zamyka się koło. Dzieci były podekscytowane faktem, że w zoo, a właściwie na niebie też są bliźnięta. Przypomniały też, że nie kupił im jeszcze obiecanego zoo. Ojciec usprawiedliwił się, że chciał zrealizować tę obietnicę, ale na razie nie ma takich środków finansowych. Dzieci poczuły się oszukane, więc w zamian za to pan astronom postanowił zabrać ich do zoo. Odszukali dyrektora zoo i pozostawiając w jego towarzystwie ojca, ruszyli zwiedzać. Przyglądały się m.in. bawołom, panterom, żubrom, słoniom, wilkowi, nosorożcowi, papugom i gorylom. W końcu stwierdziły, że mają dość, bowiem oczekiwały bliźniaków. Nie było też koziorożca, strzelca z wagą, panny i wodnika. Pogardliwie podsumowali, że takie okazy zwierząt mogły bawić ich pradziadka, a nie ich, zaś lepsze zoo jest w kosmosie. Ojciec bardzo się ucieszył, że teleskopek i teleskopka takiego zoo nie chcą i schował swój portfel. Jednak bliźnięta poprosiły pana astronoma, by pokazał im to zoo w kosmosie, a żeby to było możliwe, żeby skonstruował im specjalny kosmiczny pojazd. Ojciec był pełen podziwu dla ich pomysłowości, a choć stwierdził, że rola ojca nie jest łatwa, to kiedy dzieci chcą lecieć w kosmos, to trzeba pomyśleć o rakiecie.